Tak. Podejmując próbę nadążenia za trendami, w serialu Marco Polo Netflix pokazał klasyczne europejskie poczucie wyższości, bo według scenariusza Marco Polo uczy Mongołów Kubilaj Chana obsługi katapult i rakiet prochowych, a ci patrzą z otwartymi gębami w zachwycie. Wcześniej przecież zdobywali miasta wyłącznie falami mięsa pod dubstepem. W rzeczywistości Kubilaj już pod koniec 1272 roku poprosił swojego siostrzeńca Abakę Chana, władcę Persji, o kilku inżynierów. Ci przyjechali i nauczyli Mongołów budowy nowych trebuszy z zawiasową przeciwwagą. Dzięki nim padły Xiangyang i Fancheng. To był punkt zwrotny i potężny cios psychiczny dla dynastii Song. Chińczycy nie mieli takiej technologii, a Kubilaj podbijał tę część Chin czystą przewagą inżynieryjną, biorąc miasto za miastem. I to wszystko 3 lata przed przybyciem Marco Polo na dwór Kubilaja.
Z bronią palną było dokładnie tak samo. Przejęli ją od Chińczyków, w tym ładunki prochowe do trebuszy.
Tak, artyleria w nowoczesnym rozumieniu to właśnie wynalazek Mongołów, którzy połączyli swoje trebusze z chińskimi gromkulami. A w serialu wygląda to tak, jakby biały Europejczyk przyjechał do nieumytych barbarzyńców i nauczył ich cudów techniki. Trochę jak Afrykanka, która przyjechała do Skandynawii i została jarlem.